Z danych meteorologicznych wynika, że w dwa tysiące dwudziestym roku nasz kraj nawiedziła jedna z największych suszy w historii. Było tak źle, że nawet arcybiskup apelował wiernych o żarliwą, błagalną modlitwę o deszcz. O zmianę pogody na polecenie samego prezydenta modlą się również w meczetach mieszkańcy Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jednak tam, by realnie wpłynąć na zmianę pogody, oprócz rytuałów religijnych, stale się nią manipuluje. Czy jednak takie praktyki mają wyłącznie pozytywne skutki? Biorąc pod uwagę fakt, że Zjednoczone Emiraty Arabskie to jeden z najbardziej suchych krajów na świecie, każda kropla deszczu, nawet ta sztucznie wywołana, przynosi ukojenie glebie, uprawom czy roślinności. Na czym polega ten proces?
Jak rozpyli się kryształki zestalonego dwutlenku węgla albo jodku srebra, to woda w chmurach, która ma temperaturę poniżej zera, a mimo to jest wodą, łatwiej zamarza. I wtedy zamarznięte kryształki lodu rosną kosztem pobliskich malutkich kropelek i zamieniają się w duże, ciężkie kryształki, które mogą spaść i wywołać opad.
Meteorolodzy więc stale obserwują prognozy pogody w poszukiwaniu kumulusów, rodzaju chmur, które można z powodzeniem zasiać. Kiedy pożądane obłoki pojawią się na niebie, wysyłane są tam wówczas samoloty, które rozpylają w atmosferze chemikalia, powodując kondensację kropel, a w efekcie opady deszczu. Deszczu, który potrafi się niestety w wyniku tych działań wymknąć spod kontroli. Powódź w rejonie pustynnym brzmi dość absurdalnie, ale okazuje się, że właśnie do tego doprowadziło zasiewanie chmur chociażby w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to z zalanych miejscowości Al-Ain oraz Fudżajry władze musiały ewakuować prawie czterysta osób. W dwa tysiące dwudziestym roku również Dubaj zmagał się z powodziami. Wygląda więc na to, że o ile udało się nawodnić glebę i ograniczyć suszę, próba kontrolowania pogody może powodować również szkody, a naukowcy nie zawsze są w stanie zapanować nad ilością opadów. Ulewne deszcze mogą mieć jednak pozytywne skutki podczas prób gaszenia pożarów. By z nimi walczyć, Rosjanie w dwa tysiące dwudziestym roku wywołali deszcz nad płonącymi obszarami Syberii. I o ile w przypadku klęsk żywiołowych ten proces może nieść za sobą pozytywne efekty, o tyle wydawanie ponad miliarda dolarów na słoneczną pogodę w dzień obchodów pierwszego maja aż tak uzasadnione nie jest. A właśnie tyle przeznaczają Rosjanie na rozpraszanie chmur przy pomocy jodku srebra w promieniu nawet dwudziestu kilometrów od Moskwy. Na szczęście toksyczność tego związku chemicznego na środowisko naukowcy określają jako niską, więc oprócz obciążenia budżetu państwa ta fanaberia nie niesie za sobą negatywnych skutków.